Witam, 8 stycznia 21. Wybrałem się na zrzuty i znalazłem gnata. I tam z daleka nie wiem, czy będzie takie dobre przybliżenie. Widzę kręgosłup. Idziemy zobaczyć, co to jest. Coś dużego. A, duże. Od łosia. Ale łba chyba nie ma. To od łosia. Ale to jest bydle potężne. Ale łba nie ma. Ktoś był pierwszy. Jaka potężna miednica. Ale bydle. Coś niesamowitego. Czego ja tu wcześniej nie zajrzałem. Kurczę. Tu jeszcze badyle. Łopatka. Jaki duży badyl. Jeden. Tutaj łopatka. Też potężna. Następny badyl. Ale łba nie ma. Ktoś był pierwszy. Ktoś był pierwszy. Trudno. Pech to pech.